Pewnego marcowego dnia w V wieku przedstawiciele Padwy założyli na środku laguny na północnym Adriatyku osadę handlową. Aby uczcić to wydarzenie, ufundowali kościół. Według legendy to jest ten kościół, San Giacomo di Rialto. Z biegiem czasu do tej osady zaczęły dołączać kolejne społeczności, które lokalizowały się na wysepkach i brzegach laguny. Ale było to okropne miejsce do życia. Wszędzie było pełno wody słonej, której poziom się ciągle podnosił i opadał. Do tego grunt był grząski, bardzo trudno było tam cokolwiek budować, a żeby dostać się na stały ląd, trzeba było zawsze płynąć łodzią. No ale z drugiej strony było to świetne miejsce do obrony. Istotna sprawa, gdy na początku średniowiecza wpływy i siła Cesarstwa Bizantyjskiego, które rządziło tymi terenami, słabła, a ataki Longobardów były smutną i niebezpieczną codziennością. Z biegiem czasu osady te połączyły się w jeden organizm, w jedno miasto. Ludzie zaczęli budować murowane domy, brukować ulice, łączyć poszczególne wysepki mostami. Rodziło się miasto jak żadne inne. La città più bella del mondo. Wenecja. To, co legło u podstaw założenia Wenecji, dobre do obrony położenie, jest dzisiaj jednym z jej atutów turystycznych. Labirynty kanałów ciągną się kilometrami pomiędzy ponad setką wysp, które składają się na to wyjątkowe miejsce. Ale Wenecja to więcej niż tylko efektowne usytuowanie. Przez wieki rosły wpływy Republiki Weneckiej i jej zasięg terytorialny. Miasto na lagunie bogaciło się na handlu właściwie wszystkim, co przechodziło przez Morze Śródziemne. Wenecki patrycjat chciał coraz wspanialszych siedzib, coraz piękniejszych kościołów, coraz bardziej wyrafinowanych dzieł sztuki. To tutaj tworzyli tacy artyści jak Tycjan, Veronese, Tintoretto, Tiepolo, Guardi i Canaletto. Ich dzieła dekorowały najwspanialsze budynki Europy. To właśnie dlatego Wenecja jest dla mnie tak fascynująca. W tym mieście jest malownicze położenie, są zapierające dech w piersiach dzieła sztuki i wreszcie jest bajkowa architektura. I to o niej będzie ten film. Prześledzę historię weneckiej architektury, by zobaczyć, jak w jej murach odbija się magia jej położenia i bogata historia miasta. I co sprawia, że jest ona tak wyjątkowa w skali świata. Przyjrzę się sześciu niezwykłym budynkom, które pochodzą z różnych czasów i miały różne funkcje. Ale zacznijmy od początku. 31 stycznia 828 roku do weneckiego nabrzeża, czyli Molo, przybił statek z bardzo cennym ładunkiem na pokładzie. Dwaj weneccy kupcy wykradli z Aleksandrii i przywieźli do ojczyzny relikwie świętego Marka. Głowa republiki, doża Giustiniano Participazio, wzniósł dla nich nieopodal kaplicę. Z tego budynku już nic nie zostało. Nie wiadomo nawet, jak wyglądał. Ale święty Marek jest wciąż czczony w tym samym miejscu, lecz w o wiele, wiele większej budowli.
Za każdym razem, kiedy jestem w Wenecji, swoje pierwsze kroki kieruję tutaj, na plac Świętego Marka. I za każdym razem główna świątynia miasta robi na mnie tak samo silne wrażenie. No, może teraz trochę mniejsze, ponieważ jej część jest w remoncie. Bazylika Świętego Marka wygląda niczym utkana z koronki różnokolorowych marmurów, kolumn i mozaik, nad którymi wisi 5 wielkich kopuł. Wygląda trochę jak taki architektoniczny tort. I nie bez przyczyny, ponieważ republika, która ją wzniosła, zdecydowanie miała co świętować. Rola i bogactwo Wenecji rosły. Dzięki kolejnym zdobyczom terytorialnym i umiejętnej dyplomacji hegemonia Serenissimy w basenie Morza Śródziemnego wciąż się umacniała. Obecny kościół pochodzi z XI wieku i był przez lata dekorowany, upiększany, także dzisiaj jego pierwotna ceglana struktura ginie pod różnokolorowymi mozaikami i marmurami. Największy przypływ nowych dekoracji nastąpił po 1204 roku, kiedy w czasie czwartej krucjaty zdobyto Konstantynopol i przywieziono stamtąd niezmierzone bogactwa. Między innymi wszystkie te różnokolorowe kolumny. One po prostu zostały zrabowane z różnych budynków Konstantynopolu i wstawione w elewację bazyliki wtórnie. Coś takiego nazywa się spolia. To dlatego właśnie często mają one nie tylko różne kolory, ale też różne grubości, różne kształty i różne wysokości. Często kolumna i głowica, która na niej stoi, nie pasują do siebie, bo po prostu pochodzą z różnych budynków i nikt nigdy nie planował, że będą stały jedna obok drugiej i jedna nad drugą. Ale być może najważniejszym symbolem zwycięstwa i hegemonii, potęgi republiki jest kwadryga. Cztery antyczne, brązowe, złocone konie, które stoją nad wejściem do bazyliki. Symbolizowały one zwycięstwo Wenecji nad dawnym panem, Imperium Bizantyjskim, które kiedyś rządziło tymi terenami. Ta treść, ten symbol zwycięstwa był tak silny, że kiedy Napoleon zdobył Wenecję, przeniósł je stąd do Paryża, gdzie dekorowały łuk triumfalny poświęcony jego zdobyczom, jego triumfom. Dopiero po jego upadku mogły one wrócić tutaj na swoje właściwe miejsce. Ta bazylika, tak jak cała Wenecja, była punktem styku wschodu i zachodu. I dzięki temu stykowi i kościół, i miasto mogły ciągle pięknieć i stawać się coraz bogatsze. Wkrótce Bazylika Świętego Marka otrzymała miano Chiesa d'Oro, Złoty Kościół. I żeby zrozumieć dlaczego, trzeba wejść do środka. Niewiele kościołów w zachodniej Europie otrzymało tak bogate mozaiki. Składają się one z setek tysięcy błyszczących fragmentów. Dominuje jeden kolor – złoto. Dzięki niemu światło ślizga się po sklepieniach i ścianach, a kościół wydaje się mienić mistycznym blaskiem. Przestrzeń przepływa swobodnie pomiędzy nawami, transeptem i prezbiterium. San Marco to chyba najbardziej przejmująca wizja nieba, jaką stworzono za pomocą ziemskich środków.
Wenecję było stać na tak wspaniałe udekorowanie swojego głównego kościoła, ponieważ bogaciły się jej wielkie rody kupieckie. Patrycjuszowskie rodziny chciały mieć nie tylko świetny, piękny kościół w środku miasta, ale także siedzibę godną swojego statusu. W ten sposób narodził się wenecki pałac, który w tutejszym dialekcie nazywa się Ca. Jeden z nich, Ca' d'Oro, jest moim kolejnym celem. Dotrę do niego najpiękniejszą ulicą na świecie, Canal Grande. Ten szeroki kanał w kształcie odwróconej litery S do dzisiaj jest główną arterią komunikacyjną miasta. W Wenecji w ogóle nie ma samochodów. Cały ruch pieszy odbywa się po skrawkach chodników i mostkach. A komunikacja publiczna i wszystkie dostawy, usługi, taksówki to większe i mniejsze jednostki pływające. Od gondoli, które dzisiaj są atrakcją turystyczną, przez motorówki ambulanse, motorówki radiowozy, motorówki ciężarówki i barki dźwigi, po vaporetti, czyli niezastąpioną komunikację publiczną. Nazwa Ca' d'Oro dosłownie znaczy złoty dom i pochodzi od złoceń, które w średniowieczu pokrywały jego elewację. Dla mnie to jest jeden z najpiękniejszych gotyckich budynków na świecie. Oczywiście tutaj, w lokalnej, wenetogotyckiej odmianie. I teraz, kiedy myślimy o gotyckim pałacu, to zwykle widzimy mury obronne, wysokie baszty, generalnie strukturę, do której trudno wejść. A tu jest zupełnie na odwrót, w ogóle nie ma żadnej obronności. To dlatego, że lokalizacja Wenecji na lagunie, otoczonej ze wszystkich stron wodą, była tak bezpieczna, że nie było się tutaj przed kim bronić. Bo zanim ktoś mógł w ogóle dostać się do Wenecji, to już był wielokrotnie przez jej rozbudowaną flotę pokonany. Jak wygląda ten budynek? Mamy tutaj dwie części fasady. Jedna jest bardzo ażurowa, bardzo światłocieniowa, mamy jasne elementy z przodu i ciemne z tyłu, a druga jest zupełnie płaska. Wchodzi się do niego bezpośrednio z wody. Chodziło o to, żeby łatwo było dostarczać towary, którymi handlowały wielkie patrycjuszowskie weneckie rody. Nad tym portykiem wejściowym, nad tą wnęką wejściową mamy dwa poziomy loggi, bardzo ażurowe, pełne takich lekkich prześwitów. Ta część wydaje się być taka utkana z koronki. I to nie jest specjalnie dalekie skojarzenie, ponieważ Wenecja była światowym potentatem w produkcji koronek. Tym silniejsze jest to wrażenie właśnie ażurowości i takiej kontrastowości tej części fasady, która ma te loggie, że skontrastowana jest ona z bardzo płaską częścią obok. Takie loggie właśnie, to skontrastowania jasnego i ciemnego były w Wenecji bardzo popularne, ponieważ tutaj być może jest to jedyne miejsce na świecie, gdzie słońce świeci z dwóch stron. Tak jak wszędzie mamy światło słoneczne z nieba, ale ponieważ wszędzie jest woda, to także ona odbija światło z powrotem na budynki i Ca' d'Oro czerpie z tego. On jest oświetlony z jednej strony tym światłem z góry, ale z drugiej strony tymi tańczącymi na jego fasadzie refleksami wody i tego refleksami światła, które świeci z dołu, odbite od wody.
Do tego mamy jeszcze bardzo drobny detal, bardzo taki filigranowy, który dotyka całą fasadą. Jest obramowana takimi bardzo leciutkimi elementami, bardzo delikatnymi wzorami. Do tego piękne zestawienia żył, które są w tym marmurze. I w ten sposób uzyskujemy taką architekturę z morskiej piany. Nie mamy takiej statecznej bryły, statecznej architektury, która zwykle kojarzy nam się z architekturą gotycką, ale coś, co sobie pląsa na falach laguny. Nastanie w całej Italii renesansu pociągnęło także za sobą zmiany w architekturze Wenecji. Ale to wcale nie znaczy, że Wenecjanie zrezygnowali ze swojej miłości do kolorowych okładzin kamiennych i do malowniczości swoich budowli. Połączenie renesansu i weneckości dało takie skarby jak ten kościół Santa Maria dei Miracoli z końca XV wieku. On jest bardzo renesansowy, ale jednocześnie jest bardzo wenecki. Jego architekt Pietro Lombardo musiał się tutaj zmierzyć z bardzo trudną działką. Z jednej strony mamy kanał i zaraz obok małą uliczkę, zatem działka była bardzo wąska. Po drugiej stronie kanału teraz mamy taki placyk, ale wcześniej była taka wąska uliczka, na której wylocie zakomponował architektoniczną dominantę tego kościoła, czyli prezbiterium z bardzo wysoką kopułą. Ale to właśnie ta lokalizacja skłoniła tego architekta do tego, żeby cały kościół oblicował różnokolorowymi kamieniami. To było kosztowne rozwiązanie, ale dało niesamowite efekty. Kiedy podjedziemy do niego bliżej i zajrzymy w stronę tego kanału, okaże się, że tutaj prawdziwa architektura zlewa się ze swoim odbiciem w wodzie. Uzyskał taki efekt, można powiedzieć, nieobecności tej prawdziwej architektury, tego zlania, tego, co jest naprawdę, z tym, co jest tylko odbiciem, co jest nierzeczywiste. Ale to jest tylko zapowiedź prawdziwej eksplozji talentu Pietra Lombarda, którą zobaczymy w środku. Ten malutki kościół, wciśnięty w plątaninę ulic i kanałów, jest niczym drogocenne puzderko z kosztownościami. Wszystko w jego wnętrzu jest dopracowane w najdrobniejszych szczegółach. Główną ozdobą są duże płyty różnokolorowych marmurów i ich użylenie, które zostało wykorzystane jako motyw dekoracyjny i ułożone w wymyślne wzory. Dokładnie jak w Ca' d'Oro. Jednak tutaj architektoniczną ramą dla naturalnych kamiennych wzorów nie są gotyckie ostre łuki, ale motywy wywodzące się z antyku. Pietro Lombardo użył całego alfabetu starożytnej architektury, by stworzyć to niezwykłe wnętrze. Są więc pokryte groteską pilastry, są klasyczne tralki. To wszystko okraszono niezwykle bogatym i precyzyjnie wyrzeźbionym detalem. Tutaj wzory stworzone w kamieniu przez naturę współbrzmią z delikatnymi dziełami ludzkich rąk.
Oczywiście renesans to wielka i długa epoka. W tej architektonicznej szkatule możemy go poznać w intymny sposób, dotknąć wyrafinowania jego wczesnej fazy. Mój kolejny architektoniczny przystanek jest odległy o pół wieku i reprezentuje zupełnie inny świat. Wenecjanie drugiej połowy XVI wieku, późnej fazy renesansu, postanowili udekorować nie kościół, nie pałac, ale cały plac budynkami, które miały zapierać dech w piersiach. Plac Świętego Marka to cały zespół przestrzeni publicznych. Od strony laguny, skąd przybywali goście, najpierw jest molo, czyli nabrzeże portowe, przez które wchodzi się na piazzettę, przy której stoi Pałac Dożów, siedziba władz Republiki, sąsiadująca bezpośrednio z widoczną tylko we fragmencie Bazyliką Świętego Marka. Styk piazzetty z właściwym placem jest zaznaczony przez wysoką dzwonnicę, campanile. Ten układ kształtował się w średniowieczu, a teraz, w renesansie, przyszedł czas na jego upiększenie. Naprzeciwko Pałacu Dożów był blok zabudowy z oberżami i zajazdami, który postanowiono zastąpić nowym budynkiem, który swoją architekturą i funkcją odpowiadałby randze miejsca. I tak powstała Biblioteca Marciana. Zaprojektował ją Jacopo Sansovino, supergwiazda ówczesnej architektury, a ten budynek wielu nazywało najlepszym, najpiękniejszym, najwspanialszym budynkiem, jaki powstał od czasów starożytnych. Więc co takiego Sansovino zrobił? Przede wszystkim urbanistycznie odsunął bibliotekę od Campanili, od tej wysokiej dzwonnicy Bazyliki Świętego Marka. Dzięki temu stała się ona osobnym bytem na placu i można ją obejść z obu stron. A architektonicznie Sansovino zaprojektował budynek, który był jednocześnie bardzo nowoczesny i bardzo wenecki. Mamy rytm arkad z bardzo wyraźnymi pionowymi podziałami. Te pionowe podziały są zrównoważone dzięki tym dwóm bardzo wyraźnym podziałom poziomym, a zatem mamy taką harmonię pionów i poziomów. To jest rzecz, którą dostrzegamy, kiedy widzimy bibliotekę z daleka, kiedy wpływamy do Wenecji. Kiedy podejdziemy bliżej, dostrzegamy całe bogactwo detali, którymi Sansovino okrasił swój budynek. Jest tu mnóstwo płaszczyzn, ta architektura jest bardzo plastyczna. Więc tak jak w Ca' d'Oro, czerpię z tego, że mamy tu mnóstwo słońca i że może do tego słońca się wdzięczyć. Ten budynek był takim hitem, że Sansovinowi powierzono później zaprojektowanie loggietty przy Campanili, a później całej południowej pierzei, całej południowej elewacji placu Świętego Marka. Na wielkiej, otwartej przestrzeni placu Świętego Marka można odnieść wrażenie, że Wenecja to rozległe miasto. Ale tak nie jest. Rozwój terytorialny miasta był zawsze ograniczony przez wody laguny. Siłą rzeczy więc rosnąca populacja musiała zagęszczać zabudowę. W szczytowym momencie na 118 weneckich wyspach mieszkało 200 tysięcy ludzi.
Kiedy zejdzie się z głównych szlaków pieszych, to widać, gdzie ci wszyscy ludzie mieszkali. Miasto jest prawie całkowicie zabudowane domami mieszkalnymi, podzielonymi tak wąskimi kanałami, że w wielu z nich nie mogą się minąć gondole. Każdy skrawek miejsca był tu na wagę złota, a ludzie żyli w niewyobrażalnym ścisku. Nic dziwnego, że najbogatsi, oprócz pałaców przy Canal Grande, mieli też posiadłości na terraferma, stałym lądzie, gdzie spędzali szczególnie upalne miesiące. Ale wielka gęstość zaludnienia i wszechobecna wilgoć to nie tylko niewygoda dla bogatych mieszkańców miasta, ale także bardzo poważny problem higieniczny. Jeśli choroba weszła do miasta przez port, to w bardzo szybkim tempie mogła rozprzestrzenić się na całą Wenecję. I niestety wiele razy tak się wydarzało. W 1630 roku epidemia dżumy pochłonęła około 46 tysięcy ofiar. Kiedy wszędzie dookoła szalała choroba, tutaj na Cortenova młoda dziewczyna imieniem Giovanna zebrała wszystkich swoich sąsiadów w tym przejściu. To jest takie typowe weneckie kryte przejście, które się nazywa Sottoportego. Powiesiła we wnętrzu dwie ikony, Madonny i Świętego Rocha, mówiąc, że jeżeli ta lokalna społeczność będzie tutaj przychodzić i codziennie się modlić, to na pewno zostanie ocalona od choroby. I faktycznie tak się stało. Ten cud został upamiętniony czerwoną płytą z marmuru, która cały czas tutaj jest i cały czas przypomina o tym niezwykłym wydarzeniu, jakiego doświadczyli mieszkańcy tej okolicy. Jednak władze republiki doszły do wniosku, że jedna czerwona marmurowa płyta może upamiętnić i ocalić na przyszłość lokalną społeczność, taką jak tutaj Cortenova, ale to za mało, by uratować całą republikę, całą ludność Wenecji. Postanowiono ufundować nowy kościół wotywny Najświętszej Marii Panny od Zdrowia, Santa Maria della Salute. Na lokalizację kościoła wybrano wąski pasek lądu pomiędzy Canal Grande a Canale della Giudecca, widoczny znakomicie, gdy wpływa się do basenu Świętego Marka lub opływa Wenecję od południa. Rozpisano konkurs architektoniczny, w którym zwyciężył Baldassare Longhena. Co zapewniło mu sukces? Longhena wiedział, że nowy kościół będzie oglądany z wielu stron. Od strony Molo, z wód Wielkiego Kanału i z tyłu od strony Giudecki. Zaprojektował zatem nie kościół podłużny, który ma jedną fasadę i który ogląda się raczej z przodu, ale kościół centralny na planie ośmiokąta. Taki kościół jest atrakcyjny z wielu stron i można go podziwiać z wielu stron, a nie tylko od przodu, od strony fasady. Ale to jeszcze mało. Charakterystyczną cechą Wenecji jest to, że mało chodników idzie wzdłuż kanału. Pałace schodzą bezpośrednio do wody i ruch tutaj głównie odbywa się łodziami.
Longhena wiedział, że ten kościół będzie oglądany głównie z łodzi i ze statków, które wpływają do basenu Świętego Marka i tutaj, z wód Wielkiego Kanału. Okrągły kościół z każdej strony wygląda generalnie podobnie. Longhena zatem wprowadził dodatkową przestrzeń, mniejszą kopułę z dwoma dzwonnicami, którą ustawił obok. W niej zmieścił prezbiterium. Dzięki temu kościół, gdy do niego podpływamy, gdy mijamy go wodami Wielkiego Kanału, to za każdym razem wygląda inaczej. I to rozwiązanie zapewniło Baldassarowi Longhenie miejsce w podręcznikach architektury. Stop. Charakterystycznym elementem kościoła są pary wolut, czyli ozdobnych, esowato ukształtowanych przypór, które podtrzymują masyw głównej kopuły. Otacza je prawdziwa feeria rzeźb i detali architektonicznych. Dzięki nim Santa Maria della Salute należy do najbardziej malowniczych i efektownych kościołów nie tylko w Wenecji, ale i na całym świecie. Zewnętrzne bogactwo detali, rzeźb i zdobień kontrastuje z wnętrzem, z wystrojem wnętrza budynku, który jest dość surowy. Dominują w nim dwie barwy – szarość i biel. Szare są elementy konstrukcyjne, kolumny i łuki. One podkreślają strukturę budynku i odcinają się od białych płaszczyzn ścian. To wnętrze jest jasne i świetliste, ma znakomite proporcje. Główny ołtarz jest wysunięty poza obręb nawy bocznej i dzięki temu właściwie niezauważalny, nie odgrywa żadnej roli w tym wnętrzu. Najważniejsza jest oś pionowa głównej przestrzeni. Oś, która łączy niebo i ziemię. Niestety, nawet najpiękniejszy kościół nie mógł odwrócić tragicznego bilansu dżumy z lat 1630-1631. Wenecja straciła 1/3 ludności i jej gwiazda zaczęła przygasać. Średniowieczna hegemonia na wodach wschodniego Morza Śródziemnego należała już do zamierzchłej przeszłości. Republika traciła kolejne przyczółki handlowe, jej potęga chyliła się ku upadkowi. Ale czyż słońce nie wygląda najpiękniej przed zachodem? Najjaśniejsza Republika Wenecka dostała od losu jeszcze jedną szansę, by zabłysnąć, zanim w 1797 roku Napoleon zakończył jej ponad tysiącletnią historię. W XVIII wieku każdy dobrze urodzony młody dżentelmen odbywał Grand Tour, wielomiesięczną wycieczkę po Europie, w czasie której poznawał kulturę kontynentu. Trasa tych wycieczek wielokrotnie wiodła do Italii, gdzie młodzi arystokraci mogli pokontemplować kulturę dawnej Italii, zadumać się wśród antycznych ruin i podziwiać krajobrazy, które oglądali już Wergiliusz i Horacy. Jechano do Rzymu i Neapolu, a po drodze Mediolan, Florencja i oczywiście Wenecja.
I nagle, pomimo spadających dochodów z międzynarodowego handlu, Wenecjanie odkryli nowe, wspaniałe źródło zysków. Turystów. A turyści chcą pamiątek. I weneccy artyści byli gotowi im je dać. Zaczęli malować swoje miasto dokładnie tak, jak ono wyglądało. Jego położenie nie miało już żadnego znaczenia militarnego, ale za to wielki walor komercyjny. Dzisiaj każdy robi zdjęcia, kupuje pocztówki. W XVIII wieku można było kupić malowaną wedutę, czyli pejzaż miejski. Bogatsi kupowali u Guardiego i Canaletta, biedniejsi u niezliczonych bezimiennych dziś malarzy. Wenecja dzisiaj zapiera dech w piersiach. Możemy sobie tylko wyobrażać, jak musiała wyglądać w XVIII wieku w dni świąt, jak w dzień wniebowstąpienia, który uchwycił na tym obrazie Canaletto. Wszyscy wpływali wtedy do basenu Świętego Marka swoimi bogato zdobionymi gondolami i odprowadzali na pełne morze złocony statek doży, by ten mógł wrzucić do Adriatyku złoty pierścień i przedłużyć na kolejny rok związek Republiki z wodą. I właśnie z tego okresu pochodzi mój następny, ostatni architektoniczny bohater. To późnobarokowy Ca' Rezzonico, siedziba wspaniałej, wielkiej, patrycjuszowskiej weneckiej rodziny. I ten pałac cały krzyczy. Jesteśmy bardzo bogaci i możemy wszystko. Fasada jest dokładnie taka, jak na wenecki pałac przystało. Bardzo ażurowa. Mamy wielkie okna, przez które wpada do środka mnóstwo światła i jest bardzo światłocieniowa, bardzo rozrzeźbiona. Ciągle mamy coś ciemnego i coś jasnego, skontrastowane ze sobą. Mnóstwo ozdób. Kolumny, pilastry, belkowania, tralki, putta, wszystkiego jest w bród. Bo to jest czas bardzo wystawnego życia, teatralizacji życia i teatralizacji wszystkiego, co się tutaj działo. Tutaj tym wielkim kanałem płynęły wspaniałe pochody, które podpływały pod wejścia do tych pałaców. Wspaniałe damy i strojni panowie wchodzili do bardzo długiego portyku, który jest we wnętrzu. I teraz dochodzimy do kluczowego pytania. Jak to w ogóle możliwe, że takie wspaniałe pałace jak ten, jak Bazylika Świętego Marka i wszystkie inne budynki w ogóle mogą w Wenecji stać? W końcu grunt jest tu grząski i był taki przez tysiąclecia. Odpowiedź jest bardzo prosta i jest to rozwiązanie, które dzisiaj także stosujemy w naszych bardzo skomplikowanych budynkach. Palowanie. Wszystkie budynki w Wenecji stoją na milionach pali, dębowych pali, które są wbite głęboko w dno laguny, do warstwy, która już jest w stanie przetrzymać ich ciężar, przenieść ich ciężar głębiej. Na tych palach jest budowany kamienny fundament i dopiero na nim są już właściwie ceglane mury budynków. Ca' Rezzonico to jeden z nielicznych weneckich pałaców, który ma niewielki, ale jednak ogródek. I to prowadzi nas do fundamentalnego pytania. Skąd Wenecjanie brali wodę? Może to się wydawać dziwne w mieście, gdzie woda jest wszędzie, ale jest to woda słona. Do podlewania roślin i do picia potrzebna jest woda słodka. Bez wody słodkiej nie powstanie żadne miasto.
Więc skąd Wenecjanie czerpali słodką wodę? Najprostsza odpowiedź: ze studni. Takich jak ta. Takich mniejszych i większych studni jest w Wenecji mnóstwo. No ale skąd ta woda brała się w tej studni? Wenecja jest skąpana w słonej wodzie i te piaskowe wysepki, na których jest zbudowana, są nią przesiąknięte. Nie ma tam żadnych słodkich źródeł. Jedyne źródło słodkiej wody to niebo i deszczówka. Więc trzeba było jakoś złapać i zmagazynować. I dlatego każda wolna, niezabudowana przestrzeń w Wenecji jest równiutko wybrukowana. I zwykle na takim małym campo, takim małym, małym placyku będziemy mieli taką małą studzienkę w środku i takie wpusty do łapania właśnie tej deszczówki. Ponieważ kiedy zakładano takie podwórko, to wybierano z niego całą ziemię, uszczelniano dookoła bardzo dokładnie gliną, która nie przepuszcza wody, i wsypywano do środka piasek. W ten sposób powstawał taki garniec z gliny, który nie przepuszczał wody słonej do środka i nie wypuszczał na zewnątrz wody słodkiej, która sobie spływała do tych wpustów z placyku i tam się filtrowała w tym piasku i dzięki temu była już w miarę oczyszczona, kiedy można było ją stąd wydobywać. Woda była bardzo cenna, dlatego w wielu przypadkach te studnie były zamykane na klucz. A zatem jeśli mamy ogród w Ca' Rezzonico, to jest to nie tylko pokaz bogactwa, no bo ta rodzina była tak bogata, że było ich stać na wielki pałac i jeszcze do tego ogród, więc duży kawałek miasta, ale oni byli tak bogaci, że było ich stać, aby marnować wodę na roślinki. Ludovico Manin, ostatni wenecki doża, abdykował 12 maja 1797 roku, a Wielka Rada Wenecji ogłosiła koniec republiki. Kilka dni później francuskie wojska były już na placu Świętego Marka. Przypieczętowaniem upadku i upokorzenia Serenissimy było wywiezienie do Paryża brązowych koni San Marco. Miasto na lagunie już nigdy nie wróciło do roli pierwszoplanowego ośrodka architektury i sztuki, jakim było w minionych stuleciach. Jednak jego wyspy wciąż były wypełnione bezcennymi skarbami, które malowniczo starzały się nadgryzane zębem czasu i słoną wodą. Utraciwszy najpierw militarną i handlową hegemonię, a później polityczną niezależność, Wenecjanie mogli skupić się na celebrowaniu wielkiej przeszłości. Jej wszechobecnym świadectwem są setki niezwykłych budynków, których pozazdrościć Wenecji mogą najwspanialsze miasta świata. Wenecka architektura jest tak wyjątkowa, ponieważ kształtowała się w niezwykłych warunkach. Jednak to, co zadecydowało o jej wyrazie architektonicznym i do dzisiaj przyciąga tłumy turystów, jest utrapieniem dla jej mieszkańców. Miasto może pomieścić około 200 tysięcy ludzi, ale dziś zamieszkuje je tylko około 60 tysięcy. Nic dziwnego. Nie ma tutaj normalnych ulic, ciągle trzeba chodzić w górę i w dół schodów na mostach. Żeby cokolwiek dowieźć do domu, trzeba zamawiać łódkę. Zwykłe zakupy są tutaj nie lada wyzwaniem. Nic więc dziwnego, że ta liczba mieszkańców wciąż spada.
Wzrasta natomiast liczba turystów. W sezonie co chwila tym kanałem Giudecki wpływają wielkie statki do portu, z których wylewają się tysiące turystów, którzy mają na zwiedzenie Wenecji raptem kilka godzin. Dla wielu z nich kupienie pamiątki czy drogiej torebki jest tak samo ważne jak zrobienie zdjęcia istotnym zabytkom architektury. A Wenecja to nie jest miasto, które można poznać w kilka godzin. Tutaj kształtowała się europejska kultura. Tutaj niektóre budynki stoją na palach, które mają ponad 1000 lat. Warto Wenecję poznać bliżej. Warto Wenecję pokochać. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Aby subskrybować nasz kanał, kliknij tutaj. Kliknij poniżej, aby zobaczyć więcej filmów o Wenecji. Dzięki i do zobaczenia.